Praca w Europarlamencie jest pracą bardzo trudną. To nie jest parlament nasz polski, gdzie praca jest od czasu do czasu, czyli komisje i potem posiedzenia parlamentarne i plus tak zwana praca w terenie. To są jednak codzienne, długie zarówno komisje parlamentarne i wyjazdy do Polski tylko weekendowe. Jest pani młodą kobietą, ma pani dzieci, ma pani rodzinę. Jak pani sobie wyobraża połączenie tego? Czy jest pani w stanie funkcjonować skutecznie w Brukseli, myśląc jednocześnie o tym, o rodzinie, czy chcąc do tej rodziny jak najszybciej przyjechać?
Jestem, panie senatorze, panu niezwykle wdzięczna za to pytanie. Zacznę od tego, że 5 lat temu otrzymałam propozycję startu do Parlamentu Europejskiego. Zaproponował mi to pan premier Tusk i odmówiłam. Właśnie ze względu na dzieci, właśnie ze względu na to, że uznałam, że moje dzieci są jeszcze za małe. Dzisiaj Staś ma 23 lata, jest absolutnie samodzielny. Krzyś jest właśnie w trakcie pisania matury. Bardzo dobrze mu idzie. I w związku z tym również za dosłownie parę miesięcy, właściwie parę tygodni będzie osobą zupełnie samodzielną. Chce studiować w Warszawie, więc będzie funkcjonował zupełnie samodzielnie. Ale chciałabym panu też powiedzieć jedną rzecz, która wydaje mi się ważna ze względu na kobiety, bo to pytanie, które mi pan zadał, to jest pytanie, które często słyszałam wtedy, kiedy weszłam do Sejmu. I otóż zrobiono takie badania o tym, w jaki sposób kobiety w polityce są traktowane. I najczęściej zadawane pytania kobietom w polityce to są pytania dotyczące urody lub jej braku, albo pytania dotyczące łączenia obowiązków domowych. Mam wrażenie, że i w naszej polskiej polityce, i w polityce europejskiej nikomu, żadnemu mężczyźnie nie zadaje się tego typu pytań. I ja równie dobrze mogłabym zapytać pana, jak pan będzie godził role rodzinne z rolami zawodowymi. Więc jest to pytanie, które w swojej istocie tak naprawdę ma charakter dyskryminacyjny, dyskryminujący kobiety. Proszę mi uwierzyć, dobrze sobie dałam radę z rolą matki. Moi chłopcy są fenomenalni, jestem z nich niezwykle dumna. Na tym etapie, na którym są, czyli 23-letni Staś, 19-letni Krzyś, na pewno jestem już gotowa do tego, żeby się tej pracy i tej odpowiedzialności podjąć. Dziękuję.
Tak, jeżeli jeszcze mam czas, bo tak nie zrozumiałem. Najpierw mi pani poseł dziękuję, a potem, <laughs> prawda, atakuje.
Nie miałam szansy o tym powiedzieć.
Tak, nie ma żadnego problemu. Każdy może funkcjonować w polityce, tylko wydawało mi się, że jednak łączenie tej funkcji z funkcją europarlamentarzysty, ponieważ bardzo źle jest oceniana funkcja europarlamentarzysty. Nikt sobie nie zdaje z ilości pracy, jaka jest w tym europarlamencie, tylko wszyscy to przeliczają na euro. Także to nie ten kierunek pytania był do pani. Dziękuję.
Proszę Państwa, dobiegła druga runda naszej debaty. Teraz przekazujemy Państwu głos w postaci 2 minut na podsumowanie. Zaczynamy od pana senatora.
Ja to mam jednak ciężką sytuację na jedynce, a w rzeczywistości na siódemce. Proszę Państwa, to jest apel do naszego społeczeństwa, do całego społeczeństwa Lubelszczyzny. Od Państwa zależy, jaka będzie Polska po 26 maja. Solidarna i proeuropejska, rozwijająca się, czy też zwijająca się i neokolonialna, tak jak było za poprzednich rządów. Działam dosyć skutecznie. Wprowadziliśmy bardzo dużo ustaw, które ułatwiają działanie przedsiębiorcom. Wpisałem Lublin i Świdnik na listę elektromobilności, dzięki temu rozwija się autobus i cała elektryczność mobilna. 160 milionów dla lubelskich uczelni. Wczoraj przekazane 8 milionów dla Politechniki, 2 miliony dla KUL-u. Jutro i w poniedziałek przekazane następne pieniądze dla państwowych wyższych szkół zawodowych.